Imieninowa egzekucja. Ładunkami wybuchowymi i bronią handlowało w tym czasie w Warszawie wiele osób. Jedną z nich był Tomasz L. Petarda, vel Figaro. To on sprzedał mokotowskim bombę, która miała zmieść z tego świata Adama K. Kamyka. Jednak rozerwała kilera, który miał podłożyć ładunek pod jego samochód. Do tej historii jeszcze wrócę. Tymczasem zatrzymajmy się przy petardzie. Tomasz L. został świadkiem koronnym, zeznając przeciwko mokotowskim gangsterom, po tym, gdy sprzedał broń killerom, z której strzelano na plaży w Wyszkowie w lipcu 2002 roku do Buchaja i jego ludzi, Wiesława K., Kolarza, Jacka R., Brody oraz Marka W. Tak relacjonowali tę masakrę dziennikarze Gazety Wyborczej. Czarne BMW na wołomińskich rejestracjach z czterema mężczyznami w środku, zaparkowane przy samym kąpielisku, nie wzbudzało niczyjego zainteresowania. Do czasu, kiedy na plażę zajechał biały Opel i na BMW spadł grad kul. Egzekucja odbyła się na oczach tłumu. Część ludzi padła na ziemię, inni umknęli w krzaki. Z relacji świadków wynika, że w Oplu siedziało trzech, czterech mężczyzn, strzelano z karabinu maszynowego. Celnie. Kule dosięgły wszystkich pasażerów BMW. Potężnie zbudowani mężczyźni około trzydziestek nie wyglądali na aniołki. Kierowca Marek W. zginął na miejscu. Drugi umarł podczas reanimacji w wyszkowskim szpitalu. Pozostali odnieśli ciężkie rany. Poważniej rannego Buchaja do warszawskiego szpitala zabrał helikopter, drugiego karetka. Według policji zaatakowani mężczyźni byli członkami konkurencyjnego gangu, który chciał w tym regionie przejąć interesy grupy Uchala. Mafijnych cyngli znaleziono w luksusowej willi w Rybienku Leśnym pod Wyszkowem, należącej do Marzeny O., pierwszej żony Sławomira O. Uchala. Kilerzy ukrywali się w szafie na strychu domu. Wyciągnięto z niej doskonale znanych policji 28-letniego Marcina S. i 21-letniego Włodzimierza B. Petarda sprzedał im broń, o której wiedział, że idzie do egzekucji, twierdzi Mariusz, były członek gangu mokotowskiego. Ale policja tak poprowadziła sprawę, żeby nie wyszło, że to Petarda załatwił tę broń i należał do tej strzelaniny, pomagając killerom. Następny cwaniak uniknął odpowiedzialności za pomoc w zbrodni, będąc świadomym, po co ta broń jest kupowana. Dla prokuratora było większym kąskiem, że zaoferował zeznania na Mokotowskich. To było ważniejsze niż ukaranie go za udział w tej strzelaninie i pomocnictwo do zbrodni. Prokuratura zrobiła wiele, aby go chronić. Mariusz nie kryje złości.
Po strzelaninie na plaży w Wyszkowie zginął także Sławomir K., Miękki, gdyż Buchaj dowiedział się, że to on kupował od Petardy broń dla zamachowców. Zamach na Miękkiego opisałem w rozdziale Nie ma przyjaźni z gangsterami. Buchaj i Miękki byli w tym czasie w stanie wojny. Podobna walka toczyła się między Jackiem K., młodym klepakiem, a Robertem E., Łuckiem. Jacek K. zginął w dniu swoich imienin, 17 sierpnia 2002 roku w Mikołajkach. Łucek niezbyt długo cieszył się zgonem rywala, gdyż zmarł śmiercią naturalną 2 października 2002 roku. Według mojego informatora Łucek wyłożył 100 tysięcy dolarów dla killera za zabicie Jacka K. Stało się to po tym, gdy Łucek dowiedział się, że Jacek daje mokotowskim killerom 70 tysięcy dolarów za jego odstrzelenie. Wtedy go przebił swoją ofertą. Słyszę od Obucha. Łucek trzymał z Karolem S., pseudonim Karol, rywalem Klepaka, ten był przekonany, że za śmierć jego ojca w Gamie odpowiada właśnie Karol. Mokotowscy mieli mało wiedzy o Klepaku i trudno im było ustalić, gdzie się porusza. Zlecenie na Jacka K. przyjęły też inne grupy, w tym ludzie Karola. Jacek był bardzo elektryczny, nawet gdy umawiał się, żeby dać zlecenie na Łucka, to przez jakiś czas krążył wokół, aby w odpowiedniej chwili przyjść na spotkanie z Mokotowskimi. Objaśnia Kogut, były mokotowski gangus. Ale nikomu od nas to zlecenie nie było potrzebne, bo Łucek siedział mocno w prochach i przywoził dobry towar. Nieraz nam odsprzedawał, jak nie było nic na rynku. Łucek więc od razu dowiedział się o tym zleceniu. Podbił stawkę do 100 tysięcy dolarów. Powiedział, że zapłaci w towarze, da kokę po cenie, to zarobią 3 razy tyle. Oferta została przyjęta, ale nikt nie wiedział, gdzie szukać Klepaka. O tym wiedzieli tylko jego najbliżsi współpracownicy: Robert R. Rudy i Jurek B. Knur. Łucek miał dobre wejście z towarem w Niemczech, ale cena nie była taka jak w wytwórni pyłu księżycowego, jak mówili na kokainę, bo tam za kilogram płaciło się 3-4 tysiące dolarów. To była cena za dobry koks plus jego przemyt do Polski. W detalu, jak przywiózł go połykacz, czyli tak zwany wielbłąd, cena po wszystkich kosztach wynosiła 10 tysięcy dolarów. A po zmieszaniu z keratyną w stosunku 1 do 3 za 4 kg otrzymywano 120 tysięcy dolarów. W Niemczech Łucek miał kilogram czystego towaru po 25 tysięcy dolarów, ale dochodził jeszcze transport do Polski.
Trzeba było zapłacić kurierowi i celnikom na granicy. Takie kursy robił dla Łucka kolega Andrzej S. Śliwa. To był stary recydywista, ale miał dobry wygląd i wiek pasujący, aby jechać drogim samochodem i nie rzucać się w oczy jak jakiś małolat. Andrzej dostawał od Łucka Mercedesa i jechał do Niemiec. Tam ładowali 15 kg koki, bo tyle wchodziło do schowka. Wracał do Polski o odpowiedniej godzinie, przekraczając granicę w czasie dyżuru opłaconego celnika. Za kurs dostawał $5000, co po zliczeniu wszystkich kosztów sprawiało, że przebicie było małe. Korek zawsze to podkreślał i mówił, że trzeba znaleźć dojście w fabryce pyłu i sprowadzić więcej naraz. Po śmierci Łucka dostawy się skończyły, wspomina Kogut. Wróćmy zatem do zamachu na Jacka K. Jak już wspomniałem, problemem było namierzenie Klepaka. Ktoś jednak dogadał się z jego wspólnikiem Rudym, żeby wystawił Jacka. Rudy miał zawsze zapędy na bossa, więc chętnie się zgodził. To wystarczyło, aby sprzedać kolegę? Rudy obawiał się także, że Jacek mógł być skłonny zgłosić się do prokuratury na przesłuchanie w sprawie zabójstwa dwojga osób, za które odpowiadał Rudy. Ciała tych ludzi znaleziono przy szosie z Marek do Nieporętu. Były zakopane płytko i zwierzęta odkopały zwłoki. Wtedy Rudy bał się, że młody Klepak może chcieć pójść na współpracę, bo miał wezwanie na przesłuchanie zaraz po swoich urodzinach, które obchodził w Mikołajkach. I po tej imprezie miał się zgłosić do prokuratury. Rudy za tę wystawkę wziął $50 000. Później wszyscy się śmieli, że wesele na Majorce wyprawił sobie za te pieniądze. Tam rzeczywiście było jego przyjęcie weselne. Potem i tak kto inny rozkraczał się. Poszedł na współpracę z prokuraturą, policją. Przypis autora. Dla tych trupów i Robert R. Rudy dostał dożywocie. Jacek nie odpuścił jednak Łuckowi, mimo że mokotowscy odrzucili jego ofertę. Robert cały czas ukrywał się przed Jackiem. Do swojego bloku na Targówku podjeżdżał leżąc na tylnym siedzeniu. Szyby miał przyciemnione, ktoś inny kierował autem. Podjeżdżali przed klatkę schodową i szybko wchodził do bloku. Ale zanim podjechał przed blok, inny samochód robił objazd po bocznych uliczkach, czy nie ma kogoś podejrzanego. Sam to widziałem, bo często byłem u kolegi na ulicy Piotra Skargi i on mi pokazywał, jak Łucek do domu wraca. Z jego balkonu było widać klatkę, przed którą go podwozili. Dlatego wiem, że w tym świecie raz można być wspólnikiem do interesów, a gdy wchodzi w grę kasa lub obawa, że wspólnik może iść na współpracę z policją, to nie ma żadnych skrupułów.
Przejmowane są interesy, zabierane pieniądze. Nie ma litości, że po wspólniku zostały dzieci lub żona. I to im powinni dać kasę, gdy zginął ojciec albo mąż. Niektórzy byli gorsi od hien. Żadnych zasad nie mieli. Liczyli się tylko oni, a reszta ich nie obchodziła. Kogut nie ma co do tego wątpliwości. W końcu to jednak killerzy Łucka dopadli Klepaka podczas imienin obchodzonych w Mikołajkach. Odbywały się w barze Okoń, prowadzonym przez Aleksandrę D. z Sochaczewa. To córka Pawła D., oskarżonego wraz z Andrzejem Z. Słowikiem oraz Leszkiem D. Wańką o przejęcie w połowie lat 90. klubu Dekadent na warszawskiej Woli. Tę historię opisałem w książce Bandyci i celebryci. Jednak nie wszyscy, tak jak Kogut, są przekonani co do roli Łucka w wyprawieniu Jacka K. na tamten świat. O tej egzekucji rozmawiam z Marcinem Mikszą Borysem, byłym oficerem CBŚ, który zajmował się tą sprawą. Ta zbrodnia do dziś nie jest do końca wyjaśniona. Procesowo sprawa okazała się porażką prokuratury. Gdyby prokuratura zgodziła się na koronę, przyznanie statusu świadka koronnego, przypis autora, w tej sprawie inaczej by się to potoczyło. Kto miałby nim zostać? Tego nie mogę powiedzieć. Był to człowiek, który miał wiedzę o tej sprawie. Chciał iść w koronę, ale prokuratura się na to nie zgodziła. Wiedzieliście, kto strzelał, czy kto zlecił? Był jeden strzelec, ten, który ich dowoził i który zlecił. Kto według pana strzelał? Piotr L. Janosik i Andrzej T. Tyburek. Jednak Sąd Okręgowy w Wolsztynie skazał za to Artura S. Czy Korek wam wychodził jako zleceniodawca? Tak, jako zleceniodawca. W sprawie było 7 wątków na temat tego, kto mógł zlecać zabójstwo Jacka K. Mimo że już były sygnały, kto to zrobił, nie bagatelizowaliśmy żadnego z nich. Byli też na tapecie Korek i Łucek. Był też w materiałach sprawy jakiś człowiek skoligacony z Korkiem. Raczej to nie Korek zlecił zabójstwo Jacka. Takie przynajmniej mam informacje. To zależy, kto jest ich autorem. Na drugi dzień wiedzieliśmy od osoby z grupy, kto zlecił, tylko był problem z procesowym udowodnieniem tego. Jaki Korek miałby motyw? Chodziło o kwestie finansowe i wpływy Jacka. Młody Klepak poczuł się bardzo pewny siebie, odgrażał się Korkowi, jakby chciał iść na wojnę. Do tego doszły kwestie mniejszej wagi. Jacek był za słaby, żeby pójść na wojnę z Mokotowem, zauważyłem. W każdym razie wielokrotnie w towarzystwie wyrażał się nieprzychylnie o Korku. Poniżał go. Jacek czuł się mocny. Dużo nam o nim mówili Knur, Rudy oraz jego żona.
Ale chyba nie był na tyle mocny, aby porwać się na Mokotów. Te podziały wtedy nie były przejrzyste. Tam każdy z każdym biznesy robił. Mutanci, Wołomin, Mokotowscy, Pruszkowscy. Oficjalnie byli podzieleni, ale nieoficjalnie nie gardzili wspólnymi interesami. Na przykład Witek był od Rudego, a bramkę na przejściu na Białoruś załatwiał mu kolega z Mokotowskich. Ten Witek organizował imprezę imieninową Klepakowi. Tam były brane pod uwagę dosyć poważne dwie kwestie. Chodziło o syna znanego hotelarza z Mikołajek. Miał pewnym charakterystycznym gestem wskazać Jacka K., o czym miała także wiedzieć właścicielka Okonia Ola D. Był to dziwny znak, który innym przy stole się nie spodobał i wzbudził podejrzenie. Druga kwestia to właśnie wątek Witka, złodzieja samochodów z grupy wołomińskiej. Od niego wzięła się koncepcja imprezy w tym lokalu. On z Olą układał imprezę. Byli cały czas na telefonie. Witek miał tam być, ale dziwnym trafem nie dojechał. To chyba nie był przypadek. Chłopaki, które były przy stole, też mieli takie zdanie, dodaje Miksza. W każdym razie zamach został przygotowany niemal perfekcyjnie. Każdy znał swoją rolę, a Klepak nie spodziewał się, że śmierć przyjdzie dzięki jego najbliższym kompanom. 17 sierpnia 2002 roku około godziny 22 Jacek K. siedział z przyjaciółmi w ogródku baru Okoń w Mikołajkach. Klepak ukrywał się w Mikołajkach przed policją, ale także przed konkurentami, którzy wcześniej zastrzelili jego ojca Mańka. Nie przestawał się jednak bawić. 17 sierpnia pływał sobie po Śniardwach. Wieczór tego dnia też zapowiadał się miło. Było ciepło, grała muzyka. Nagle przy stoliku pojawiło się trzech mężczyzn w sportowych dresach. Jeden w wędkarskim kapelusiku. Z bliskiej odległości zaczęli strzelać do Klepaka. Policja stwierdziła potem, że 8 strzałów padło z pistoletu Skorpion, 3 z Colta. Kiedy padły strzały, grający w Okoniu zespół umilkł. Goście w popłochu rzucili się do ucieczki. Zabójcy w dresach pobiegli w kierunku jednego z mostów nad Przesmykiem, łączącym jeziora Mikołajskie i Tałty. Relacjonował Stanisław Brzozowski w Gazecie Olsztyńskiej. Uciekający bandyci zastrzelili jeszcze Marka Cekałę, 33-letniego policjanta, który rzucił się za nimi w pościg. Tu nie było problemu z identyfikacją ofiary. Jednak w przypadku Klepaka nie było to takie oczywiste, gdyż używał dokumentów na nazwisko Pióro. Kiedy w knajpie pojawiła się ekipa policyjna, nie od razu było jasne, kim jest ofiara. Leżą zwłoki na ziemi, technik wyciągnął dowód z kieszeni denata i stwierdził beznamiętnie: to jakiś pióro.
Na to błyskawicznie zareagował komendant komisariatu w Mikołajkach. Ludzie, to nie pióro, to poszukiwany Jacek K. On tu często po Mikołajkach spacerował, nawet koło komisariatu chodził. Może gdyby go wcześniej zatrzymali przed tym komisariatem, to Klepak nadal by żył. Widać, tak chciał los, komentuje beznamiętnie Marcin Miksza. W kwietniu 2008 roku Sąd Okręgowy w Olsztynie skazał Artura S. na karę 25 lat więzienia za zabójstwo domniemanego szefa gangu wołomińskiego Jacka K. oraz uniewinnił go od zarzutu zabójstwa policjanta Marka Cekały. Za niewinnych sąd uznał Piotra L., a także Daniela J. i Dariusza M., oskarżonych o pomaganie zabójcom. Warto przypomnieć, że w czasie procesu zaginęły dowody istotne dla rozwikłania sprawy, m.in. materiał biologiczny, co miało wpływ na wyrok w tej sprawie. Według śledczych w zamachu na Jacka K. udział brał także Andrzej T. Tyburek, jednak został schwytany przez łowców cieni dopiero w 2009 roku. Nie udowodniono mu udziału w zamachu na Klepaka i zabójstwie Marka Cekały. Olsztyńskie śledztwo przeciwko Tyburkowi zostało umorzone. Gangster odsiaduje wyrok dożywocia za zabójstwo Krzysztofa K. Baniaka oraz ranienie trzech innych osób, które towarzyszyły zabitemu.